Na terenie Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej trwają intensywne prace budowlane. W nowym obiekcie znalazł się już potężny, kilkumetrowej długości kocioł Lusa. Ciepło i prąd z silników kogeneracyjnych popłyną w tym roku.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozpoczęliśmy prace obiektowe związane z uruchomieniem, planowanym uruchomieniem silniku, silnika kogeneracyjnego, jednego z czterech, które chcemy postawić na terenie Nowego Targu. Obecnie trwają prace budowlane przy budynku, w którym ten kogenerator będzie zlokalizowany, tutaj w bezpośrednim sąsiedztwie naszego biurowca przy ulicy Powstańców Śląskich jeden. W drugim budynku już jest zamontowany kocioł Losa. Jest to kocioł gazowo-olejowy o mocy cztery i pół megawata. Jest to źródło szczytowe. I trzeci budyneczek to będzie transformator, dzięki któremu będziemy mogli sprzedawać wyprodukowaną energię elektryczną jeszcze w tym roku.
Z trzech planowanych jeszcze lokalizacji urządzeń kogeneracyjnych najbardziej zaawansowane są prace przy tych na terenie kotłowni M P E C u przy ulicy Szaflarskiej. Inwestycja łączy się tam z modernizacją zaplecza technicznego, pomieszczeń socjalnych i magazynu. Projektowanie zakończy się w lutym, wtedy też zostanie ogłoszony przetarg na wykonawcę. Sąsiedztwo kotłów węglowych wymusza tam potrzebę przebudowy układu dystrybucji ciepła, już do formy docelowej, przystosowanego do odbioru energii geotermalnej. Dwie jeszcze lokalizacje kogeneratorów to hala sportowa Gorce i miejska hala lodowa. Koszt kogeneracyjnych silników jest niemały, ale też ekonomika całego przedsięwzięcia powinna być wyjątkowo korzystna.
To, że te jednostki będą produkowały jednocześnie energię cieplną i elektryczną oraz patrząc na spadające ceny gazu, powoduje, że na pewno będzie to obecnie najtańsze możliwe źródło ciepła dla Nowego Targu. Dokładne wyliczenia no na dzień dzisiejszy nie jest, nie pokuszę się powiedzieć, dlatego że jednak bardzo jest rozchwiany ten rynek paliw, w tym gazu, i no, trudno wyro-, wyrokować. Spotykamy się z firmami, z którymi negocjujemy ceny gazu, ale pewnie przynajmniej w roku dwudziestym trzecim będziemy kupowali na rynku spotowo, czyli w momencie, kiedy ta cena będzie jakby w miarę najniższa, będziemy uruchamiali kogenerator, ten pierwszy.
Dopóki jednak kogeneratory nie zaczną dawać prądu i ciepła, M P E C pracuje na miale węglowym i dla bezpieczeństwa odbiorców zakupił pewną turę opału spoza Polskiej Grupy Węglowej. Trzy źródła, choć certyfikaty potwierdzały klasę, dostarczyły mu surowiec mizernej jakości i spalanie nastręczało kłopotów. Dopiero czwarta dostawa z Turcji miała należytą jakość. Pulę zamówień M P E C zwiększył w tym roku do dwunastu tysięcy ton i będzie je realizowała już Polska Grupa Węglowa. Mieszkańcy korzystający z ciepła sieciowego do końca grzewczego sezonu mogą więc spać spokojnie, nawet gdyby dotarły do nas jeszcze siarczyste mrozy. W tym roku M P E C nadal będzie rozbudowywał sieć na terenie miasta, by umniejszyć niską emisję. Do realizacji wejdą trzy odcinki przesunięte z roku ubiegłego.
Kazimierza Wielkiego, gdzie paradoksalnie rozmowy z ZUS-em w końcu no, decydenci w Warszawie zostali uświadomieni, że jest to prospołeczne działanie i finiszujemy ze zgodą od nich. Ulica Podtatrzańska w kierunku Zakopianki od Alei Solidarności oraz ulica Bolesława Wstydliwego tutaj od Starostwa Powiatowego w kierunku Targowiska. Krótkie odcinki, tutaj powiem, że to nie chodzi o możliwości finansowe, bo mamy nadzieję, że udałoby się to w miarę pozyskać z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, natomiast o nasze możliwości produkcyjne. No niestety nie mamy z gumy urządzeń i no, można powiedzieć, doszliśmy do ściany z mocą czy z, mo- z możliwościami produkcyjnymi ciepła. Także czekamy na geotermię. Myślę, że w ciągu trzech, czterech lat jest to realne, że ciepło geotermalne zasili nasze ciepłociągi. Wtedy jak najbardziej chociażby ulica Szaflarska, którą mamy w planach, również będzie podłączona.